Dobry wieczór Państwu, środowy wieczór, 6 kwietnia, a to oznacza, że rozpoczęła się druga runda play-off koszykarskiej drugiej ligi. Dzisiaj w hali przyobozowej gościmy drużynę Dijo Polkąty Maximus Kąty Wrocławskie. Ależ nieporozumienie, asysta do przeciwnika. I Adam Linowski efektownie. Tutaj niecelny rzut Michała Lipińskiego, reklamuje faul. Ależ tutaj Patryk Gospodarek w swoim stylu, slalomikiem przez całe boisko, niczym boisko Adama Linowskiego i Adam, ach, zablokowany Adam Anusewicz. A teraz właśnie Marcin Dutkiewicz zbiera piłkę. I bez wahania za trzy, proszę! Czy Marcin znowu rzuci? Ach, zamarkował tylko. Ale Adam Anusewicz również znana strzelba z obręczy, bo Adam ponad 70% rzutów za dwa trafia. A teraz znowu Maciej Krakowczyk i druga trójka celna. Łohoho! Anusewicza i ten sfinalizował podanie celnym rzutem za 3 punkty. To już trzecia asysta Adama Linowskiego w tym meczu. Ohoho! I drugi wsad. A mimo że mecz odbywał się bez kibiców, a teraz jak są kibice, no to już niestety takiej informacji nie ma. Wysoki rozgrywający 197 cm Marcin Wieluński, on przy piłce i kończy właśnie. Ohoho! Ależ tutaj Krystian Śnieg, buzzer beater na zakończenie pierwszej połowy. Zaczął od ciężkiej obrony, twardej. Tutaj rozrzucili polonistów i sfinalizował to Marcin Dutkiewicz bez zastanowienia. <laughs> 3 punkty. Rzut trzypunktowy z kontry. Adam Linowski wypatrzył Adama Anusewicza, utorował mu drogę, a ten... Ależ Adam Anusewicz przeczytał grę. Aaaa! Mógł podać Patrykowi, ale listych. Może teraz jakieś punkty z gry. Tutaj podholował trochę.
Ależ tutaj... <laughs> O, proszę! Czwarta trójka jego dzisiaj na 5 oddanych. No jeszcze dołożył lekki layup. Pani sędzia ma czarne spodenki, tak jak zawodnicy z Kątów Wrocławskich. No tu jeszcze Michał Szymański dokłada 2 punkty. Marcin Wieluński plus młodzież. Ależ tu crossover Huberta Miłaka pięknie przerzucił, jeszcze ekstra pas i Marcin Wieluński na pustej pozycji, celnie! Ależ Maciej Krakowczyk trafia dzisiaj. Krystian Koźluk. O, okrążył Michała Lipińskiego. O, Krystian Koźluk pierwszy strzał. <laughs> Z gry celne. I tylko jeden niecelny osobisty. I jeszcze Patryk Gospodarek, ale tutaj jest festiwal punktowy. 5 sekund do końca, już tylko przybicie piątek, nie będzie próby rzutowej. 122 do 57.